Panu się podobało widowisko na poziomie Ekstraklasy?
Znaczy przede wszystkim cieszę się, że mogłem tutaj być. Miałem okazję spotkać się z żewłakami, że tak powiem, i z Michałem, i z Marcinem, dlatego cieszę się, że tu jestem i to był mój jakby główny cel, a to, że w Bełchatowie już tutaj tyle czasu spędziłem, to także było miło odwiedzić znowu to miasto. I co najważniejsze, pogoda sprzyjała i gol też sprzyjał w końcówce, także super, wszystko udało się tak, tak jak miało być.
Czyli z perspektywy sportowca może pan powiedzieć, że mamy majówkę, a poziom też gry można byłoby ocenić jako na taki typowo majowy?
To znaczy nie, nie chcę poziomu oceniać, ponieważ nie znam się na, tak dobrze na piłce nożnej, także nie chcę oceniać poziomu. Dla mnie jako kibica typowo, czy dzisiaj mówię, oprócz Bełchatowa kibicowałem Marcinowi. Cieszę się, że zespół zwyciężył i dla mnie to jest najważniejsze.
O, obserwuje pan w ogóle Polską Ligę pił-, piłkę nożną?
Znaczy śledzę, śledzę, ale bardziej wyniki, czasami oczywiście jakiś mecz też, ale bardziej czytam i oglądam to, co się dzieje, kto będzie walczył o mistrzostwo i tak dalej. No, oczywiście interesuję, interesuję się każdym sportem i piłka nożna również w tych dyscyplinach jest.
E, Z perspektywy byłego siatkarza Skry Bełchatów, e, jak ocenia pan relacje między kibicami Skry a G K S-u, bo wiecznie o to jest toczona wojna. Są jakieś e, z-, zaszłości między kibicami, czy raczej nie odczuwa pan tego?
Ja nigdy czegoś takiego, jestem w ogóle zdziwiony, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Oczywiście ci kibice nie, nie zawsze się wspierają, ale myślę, że sobie nie przeszkadzają. Kibicują swoim drużynom i, i dla nich to jest najważniejsze, ale mówię, nie ma na pewno wojny między nimi i, i nigdy o czymś takim nie słyszałem, nawet mieszkając tutaj nigdy nie miałem nieprzykrości jakichś związanych z tym, że, że kibic G K S-u szedł i coś się działo. Wręcz przeciwnie, bardzo miło tutaj się mieszkało i tak naprawdę nie widzę żadnej jakiejś...
Bełchatów to dobre miejsce do uprawiania sportu?
No, pokazują to yy, tutaj władze i wszystkim sponsorzy, że, że tak, ponieważ mają naprawdę dwie drużyny na wysokim poziomie i czyli coś da się zrobić. Oczywiście są jeszcze dyscypliny mniejsze, które też yy, są rozwijane, niektóre się rozwijają, niektóre nie, ale Iskra Bełchatów i, i tutaj G K S yy, pokazują, że w naj, najwyższej lidze, jakimi w swoich dyscyplinach się liczą i to jest najważniejsze.
Jakie plany na weekend majowy?
Ja już mam weekend długi, mogę powiedzieć, ponieważ już sporo czasu odpoczywam, ale nie, na pewno będę siedział na wsi, odpoczywał i, i już za tydzień zaczynam zgrupowanie kadry, także dużo czasu.
Okej.